Trening autogenny Schultza. Za chwilę rozpoczniesz trening autogenny autorstwa Johannesa Heinricha Schultza. Jest to forma relaksacji neuromięśniowej obniżająca poziom stresu i napięcia. Wykonuj go w pozycji leżącej i zadbaj o wygodny strój na czas ćwiczeń. Uwaga! Tego rodzaju treningu nie mogą wykonywać dzieci poniżej 5 lat. Diabetycy, osoby z niedocukrzeniem i chore na serce powinny przed treningiem skonsultować się z lekarzem i nie przeprowadzać go na osobności. Ułóż się wygodnie i zamknij oczy. Podążaj za moim głosem i powtarzaj w myślach sugestie, które usłyszysz. Nie przejmuj się, jeśli początkowo trudno będzie Ci wykonywać polecenia. Z czasem trening będzie coraz łatwiejszy i bardziej naturalny. Za chwilę zaczynamy. Powtarzaj w myślach za mną. Leżę wygodnie. Jest mi bardzo wygodnie. Zamykam powieki. Rozluźniam mięśnie. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Wszystko jest mało ważne. Odległe, obojętne. Nie myślę o niczym. Przerwa. Jestem spokojny. Bardzo spokojny. Zagłębiam się w przyjemną ciszę. Rozluźniam mięśnie mojej prawej ręki.
Moja prawa ręka staje się ciężka. Jest bardzo ciężka. Nie mogę jej podnieść. Rozluźniam mięśnie mojej lewej ręki. Moja lewa ręka staje się ciężka. Coraz cięższa. Tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Oddycham lekko, równo, spokojnie. Rozluźniam mięśnie mojej prawej nogi. Moja prawa noga staje się ciężka. Coraz cięższa. Tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Rozluźniam mięśnie mojej lewej nogi. Moja lewa noga staje się ciężka. Coraz cięższa. Tak ciężka, że nie mogę jej podnieść. Oddycham lekko, równo, spokojnie.
Rozluźniam mięśnie mojej szyi, twarzy i całej głowy. Moja głowa spoczywa spokojnie, całkowicie bezwładnie. Jest ciężka. Moje ciało jest przyjemnie odprężone i bezwładne. Czuję spokój i wewnętrzną ciszę. Ciepło przepływa przez moją prawą rękę. Z każdą chwilą czuję je mocniej. Ręka staje się coraz cieplejsza. Ciepło przepływa przez moją lewą rękę. Z każdą chwilą czuję je mocniej. Ręka staje się coraz cieplejsza. Ciepło przepływa przez moją prawą nogę. Z każdą chwilą czuję je mocniej. Ciepło przepływa przez moją lewą nogę. Z każdą chwilą czuję je mocniej.
Ciepło z moich rąk przesuwa się na moją klatkę piersiową. Ciepło z moich nóg przesuwa się w kierunku mojego brzucha. Przyjemne ciepło ogarnia całe moje ciało. Moje ciało jest tak ciepłe, jak w ciepłej kąpieli. Czuję odprężenie. Czuję wielki spokój wewnętrzny. Ten spokój zostanie we mnie. Daje mi siłę i pewność siebie. Moje serce bije zupełnie spokojnie. Czuję się spokojnie i bezpiecznie. Oddycha mi się lekko i spokojnie. Z łatwością biorę głęboki wdech. Powoli wydycham zebrane w płucach powietrze, czując głęboki spokój. Oddycham spokojnie i głęboko. Uczucie bezwładności powoli ustępuje. Znika. Otwieram oczy. Teraz czuję się jak po przebudzeniu ze zdrowego, głębokiego snu. Czuję się odświeżony i rześki. Jest mi lekko. Jest mi dobrze. Mogę cieszyć się tym stanem i nową energią przez najbliższy czas. Trening dobiegł końca.
Więcej nagrań relaksacyjnych znajdziesz na kanale Pokój Spokój. Aby mieć do nich dostęp, subskrybuj ten kanał i wciśnij dzwoneczek. Dzięki temu otrzymasz informacje o nowych materiałach.